Dobra, wchodzimy. Jeszcze.
Tutaj wchodzisz.
On cię nie słyszy, krzyczy w radiu.
Powiedz, powiedz, niech tam drugą doczepią dwudziestkę do mnie.
Wchodzisz, Janek, tu, tu wchodzisz. Wchodzisz. Janek, Janek gleba. Przywalamy cię. Czekaj.
Może tak, może, może kolega z sygnalizatorem niech będzie przyciśnięty.
Czekaj, bo to trzeba jakoś tak cię... Który ten jest?
Dobra, to ja jestem.
Ty masz, nie?
Dobra, dobra.
To, to weź, bo mamy jeden sygnalizator.
Masz, Mario.
Dobra, chodź Janek, wstawaj. Trudno, życie kurna, ty.
Masz łom.
Życie zmusiło kurna o zmianę rol.
Będziesz żył.
Ról.
Oni będą mieli te.
Masz łom, ja nie żyję.
Będziesz zgłaszał, nie? Że ten i później kładziesz się gdzieś koło niego.
Właśnie.
Uwaga.
Tak?
Gasić światło czy nie?
Nie.
Nie, zasłonimy wizjerki tutaj. Tam na początku korytarza ja nałożę wizjerki, żeby jest zadymienie.
Dobra, żeby trudniej. Ciężko?
Area dwadzieścia sześć, zgłoś się do stoper dwadzieścia sześć.
Dobra, zostawiamy.
Zlokalizowałem źródło pożaru, przystępuję do gaszenia. Czekaj na dalsze informacje.
Zrozumiałem, a gdzie masz linię gaśniczą?
Powtórz.
No gdzie masz linię gaśniczą, odbiór?
Kurwa, toż to miała być linia. dwadzieścia sześć, na stoper dwadzieścia sześć. Ratunek, ratunek, ratunek.
Rozumiem, że ratunek, ale gdzie jesteś, powiedz, co się stało?
Gdzieś w piwnicy.
Zawalił się, zawaliła się szafa na ratownika.
Nie.
Jesteśmy w piwnicy. Czwarte albo piąte drzwi po lewej stronie. Jak nie zrozumiałeś?
A czemu nie było?
Ten. Nie będzie ci przeszkadzać, jak ci będzie wył nad uchem?
Nie no. Nie, no zobaczymy.
To spróbuj, niech ci wyje, dobra? Jak wytrzymasz, to niech wyje.
Dobra, dobra.
Mariusz.
Dobra, i co jak działamy?
Bo on jest bardzo głośny, ale wiesz.
Przypierdolę coś tam?
Co nie, na razie jesteś...
Słuchaj, jak oni tu dojdą, to ty też kładziesz się, dobra? Yy, powiedzmy, że tam już, no, tracisz tam przytomność, no, ze stresu czy tam.
Próbujesz go ratować, ale nie, nie dajesz rady.
No nie wiadomo, oni nie wiedzą, ty, ty się kładziesz.
Powiedz, że jest przywalony, nie dajesz rady go wyciągnąć.
Daria dwadzieścia sześć, pospieszcie się, ratownik traci punkty życiowe.
Prawidłowo, wchodzi do ciebie stoper jeden. Kontaktuj się z nim, naprowadź go do ciebie.
Zrozumiałem.
Niech idzie po linii, powiedz.
Sto, stoper, stoper dwadzieścia jeden. Idź po linii gaśniczej, dojdziesz trzecie drzwi po lewej stronie.
Mariusz. Weź tak trochę z boku, bo nie widać.
Włącz się czujnik, bez ruchu.
Nie jest włączony, ale to jeszcze dopiero.
Ale no to włącz go sam, żeby on chodził.
Stoper jeden do karata.
Idą chłopacy.
Dobra, niech chodzi.
Będziemy w uchu piszczeć później.
Ryczę. Kładź się. Kładź się.
Stoper dwadzieścia sześć, wróćcie! Wróćcie po linii, stoper dwadzieścia sześć.
O.
Nasłuchujcie sygnalizatora też.
Stoper jeden, stoper jeden, widzę cię.
Przewód od kamery, przejdź dalej. Przewód od kamery, przejdź dalej.
Gdzie jest mój ratownik?
No właśnie, bo ja się nie widzę.
Weź mnie tu!
Jest, jest za nami.
Stoper jeden do nami.
Zaraz, słucham cię, stoper jeden.
Jesteś? Zlokalizowaliśmy poszkodowanych.
Ilu masz poszkodowanych? Czy dasz sobie radę?
Jednego. Mamy na jednego poszkodowanego.
O,
Zlokalizowaliśmy jednego poszkodowanego.
Trzymaj się, trzymaj.
Dwóch ratowników jest!
Zrozumiałem, że sobie poradzicie.
To ja!
Jesteś przytomny czy nie? Dwóch, a on nic nie widział. Jesteś przytomny czy nie?
Halo! Jeden do Helgata. Dawaj jeszcze kogoś, bo jest dwóch! Dwóch jest!
Zaraz, słucham cię.
Mamy dwóch poszkodowanych. Muszą wprowadzenie do linii goty.
O.
Zobaczcie,
Rozumiem, że potrzebujesz wsparcia jeszcze nie roty.
Rozum... Tak jest.
Ocena stanu.
Powietrze czy oddycha?
Nic nie widzę!
Jeden do jednego, drugi do drugiego. Dobra, ja ci, od, ja ci odczytam tutaj. No powiedzmy, że zbliżasz się i widzisz. dwieście pięćdziesiąt.
No to oddycha.
No ale czy oddycha? Tyle ma powietrza.
Ten oddycha. A drugi?
sto osiemdziesiąt.
Zacznij oddycha. Dobra, oddycha. Oddychają obydwa.
No, obydwa oddychają.
Obydwaj nieprzytomni.
Jesteś tu?
Jeden sto osiemdziesiąt, drugi dwieście pięćdziesiąt.
Mama.
No wołaj, powiedz, gdzie jesteś, w którym miejscu, gdzie oni są.
Powiedz paczuszatnia numer jeden. Masz te radio?
Meldujesz cały czas.
Pietruszka! Co? Jesteś przytomny czy nie? Daj mi radio.
Stoper jeden do fregata.
No, zgłaszam.
Dwóch ratowników poszkodowanych, oddychają, czynności życiowe zachowane.
Dobra, ty! Łap jednego, ja drugiego i spierdalam.
Prawidłowo, wchodzi do ciebie stoper dwa.
Wychodzimy.
Jak dojdzie do, do ciebie, to ewakuuj się dwóch.
Zrozumiałem.
Masz jednego?
Czekaj.
Ja jednego mam, masz? A co z drugim? Trzymaj tego.
No.
Dasz radę? Musisz dać.
Na sądzenia.
Był nie, poszkodowani nieprzytomni. Ty mu nie pomagaj, ty mu nie pomagaj, tylko żebyś nie spadł na twarz.
Krzysztonia, musimy we dwóch jednego. No. Krzysztonio.
Co?
Musimy jednego we dwóch wynieść.
A trafisz do drugiego?
No.
No mieliście linię, nie? Rozwiniętą. Linę.
Dobra, czego tak złapałem? No do strony. No sorry. No. Chodź, trzymaj się.
Masz? No! Trzy, cztery! O ja, boję się. Uwaga! Na co?
Na co?
O!
Jesteś Damian?
O! Dalej!
Drugiego po drugiego.
Dalej!
Dawaj po drugiego.
Stoper jeden dla Karasa, odbiór.
Wracasz się?
Ale jak będę wracał, to będę wracał. Nie, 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 nie rusz.
Jaka jest sytuacja na dole?
Trzyma się linę.
Tutaj jest zadymienie czy nie?
Przystąpiliśmy do ewakuacji jedynego ratownika. Dwóch dotarłem i wszyscy przystępujemy do ewakuacji.
No, co tu dowodzi?
A stoper dwa doszedł do ciebie, dotarł?
Jeszcze zadymienie czy nie?
Gdzie on jest?
Jesteśmy tu. Halo.
Został drugi poszkodowany. A drugi poszkodowany, co się z nim dzieje?
Co drugi poszkodowany? Został? Został sam, no co ty?
Stoper dwa, jaka, jaka jest chyba sytuacja?
Gdzie? Co?
Stoper dwa, jaka sytuacja tu Karas?
Damian, głośno! To, to stoper dwa, przeszukuję pomieszczenie. Ja pierdolę.
Już znalazłeś poszkodowanego?
Co to jest? Jest tam, po lewej stronie leży.
Jeszcze nie.
Stoper jeden, jak sytuacja?
Po lewej stronie!
Stoper jeden, zgłasza. Ewakuujemy pierwszego poszkodowanego, a stoper dwa poszkodowany też przystępuje do jego ewakuacji.
Stoper dwa, gdzie jesteś?
Tam jeszcze zdjęło te.
Stoper dwa, masz poszkodowanego?
Podsuń się trzymaj tam, żeby musieli podpiąć się, dobra?
Tak, mam.
I jak zrobią to za łomem, możesz im ściągnąć te, dobra?
Dobra. Jesteś przy góry?
Popraw tam temu Szymek.
Tak.
Stoper jeden, co robicie?
Dobra, tak. Wyciągamy go? Tak, wyciągamy od byka.
Możesz, Mirek, też przejść na korytarz, tam się ciekawe rzeczy dzieją.
No to.
Tak? No już teraz przejdę.
Złapiesz z tyłu czy ja?
Weź, dziadek.
Złapiesz z przodu go. Podnosimy go? No, no.
Stoper jeden dla Karasa, odbiór.
Trzymasz go za ucho? Za jedną, czekaj. Złap sobie tu za górę. Karas. Ty złap, a ja mu podciągnę paski.
Zabrali linę.
Szkoda! Co? Szkoda, kurde. Ty woda przeszkoda.
Stoper dwa dla Karasa, odbiór.
Cześć, Boże przeszkoda.
Yy, tutaj ten, zerwała się belka, musicie przy ziemi przejść.
Zgłaszam się!
Tam jak...
No.
Masz tego poszkodowanego, dotarłeś do niego?
Dobra, dróżka masz? Gdzie jest ta dróżka?
Dobra.
Nie rozumiem, powtórz.
Wyszliście z zadymienia, poczekaj. Wyszliście z zadymienia.
Pierwszy poszkodowany został, został ewakuowany już do strefy bezpiecznej, zadymienia. Rozumiem, że pierwszy został ewakuowany, a drugiego wy ewakuujecie, tak?
Dawaj go na dół! Dawaj go na dół. Zostaw!
Tak? Tak. Ja pierwszy pójdę. Idzie. Dobra. Czekaj, mama.
Wyszliście z zadymienia.
Wstańcie z tego!
Prosimy pogotowie im pomóc.
Ciebie już pogotowie zabrał.
Zgłoś, że jest jeden na zewnątrz i prosimy im pomóc. Dajcie wam pomogę. Tak? Dobra, został. Wy dwóch tam troszeczkę. Tak? Nie tak? Powoli, powoli! Powoli, powoli. No. Idziemy. Czekaj.
Wszystko pierdolnęło.
Hej,
Zagotowało się kurwa momentalnie, nie? I od jednego zdarzenia do drugiego.
No,
Ściana Wenus zapierdala. No ja nie wiem, czy tam, czy tam był. Masz jakiegoś orkana?
Słucham?
Na orkana byłeś ostatnio?
Idzie?
Zgłaszam się dla sto P R dwa, odbiór.
Drugi poszkodowany został wyniesiony.
Nie.
Gdzie jest dowódca?
Prawidłowo, pogotowie już go przyjmuje. Składamy sprzęt. Za chwilę omówienie.